Hej, hej, witajcie drogie panny, z tej strony Wróżka Roza. Dzisiaj zapraszam Was na horoskop na miesiąc wrzesień dwa tysiące dwudziesty piąty. Zaznaczam, że horoskop nie będzie rezonować ze wszystkimi widzami, bo to jest horoskop ogólny, niemniej to, co usłyszycie, może być bardzo ważną informacją dla Was. A kto chce skorzystać z czytania indywidualnego, gorąco zapraszam na Facebooka, na bloga Wróżka Roza. Tam możecie sobie zarezerwować termin. Jest jeszcze też druga metoda na kalendarzu. Będzie podany link. Jeżeli nie wiecie jak, odsyłam do linka umieszczonego na końcu tego nagrania. W razie problemów możecie też wysłać wiadomość S M S i wtedy wspólnie ustalimy termin sesji indywidualnej. Drogie panny, ja Wam serdecznie dziękuję za wszystkie subskrypcje, za wszystkie komentarze, za wszystkie łapki w górę, za to, że jesteście tutaj ze mną. I oczywiście zachęcam do Waszej aktywności, bo to pozwala budować mój kanał, także subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, udostępniajcie, wciskajcie dzwoneczek, by dostawać powiadomienia o nowych nagraniach. A jeszcze taka uwaga, jeżeli ktoś rezerwuje termin i ma zamiar z niego zrezygnować, to proszę o informację zwrotną, że rezygnujecie, bo są terminy zabukowane, a później inne osoby nie mogą skorzystać. Jeżeli tak, taka sytuacja jest, ja po prostu będę przed wróżbą brała przedpłatę. No dobrze, przechodzimy do czytania. Zobaczymy, drogie panny, co tutaj u Was w finansach we wrześniu. Panna, finanse, wrzesień. Praca z pasją, to też jest dobrze. No i spełnienie, kochani. Macie bardzo fajne karty. Ja jeszcze tutaj w tle macie pałac. Czyli pieniądze będą, słuchajcie, dobra strategia, dobry pomysł. Być może to będą też zarobki przez internet lub też, no nie wiem, jakieś inwestycje. Inwestycje takie, wiecie, bitcoiny lub jeszcze jakieś tam inne. Gra na giełdzie, ale oczywiście zachowajcie umiar i równowagę, żeby wiedzieć, w co inwestować. Może się warto też w tym kierunku podszkolić, no ale bardzo fajnie. No albo też jakaś wygrana w totolotka, no chyba że macie naprawdę świetne dochody i teraz jakiś super biznes Wam wypali. Zobaczymy, drogie panny, co w uczuciach, co w relacjach, co w przyjaźniach. Uczucia, miłość, relacje, przyjaźnie dla panny. No tutaj chyba trochę gorzej. Albo się kłócicie z partnerem lub kłócicie się ze swoimi uczuciami. Może chcecie wejść w coś nowego i nie wiecie jak. Karty mówią o zachowaniu równowagi.
Żeby samego siebie nie skrzywdzić albo tej drugiej osoby. No tutaj jest coś do przepracowania, być może z przeszłości. Coś jest do uzdrowienia, tak? <clears throat> No mogą to być stare traumy z dzieciństwa, to mogą być traumy z poprzedniej relacji. Mogło być za dużo powiedzianych słów w kłótni i tutaj jest takie rozczarowanie. Może ktoś was po prostu skrzywdził. No i jest to do przepracowania. Zobaczcie, macie drugi raz ósemkę. Praca. Praca nad relacją, praca nad związkiem, jeżeli chcecie tą relację utrzymać, tak? Może dobrze by wam zrobił jakiś wyjazd, tak? Albo wasz wyjazd, żebyście odpoczęły, żebyście przemyślały pewne sprawy. Aczkolwiek no też wyjazd taki wspólny z partnerem lub z partnerką. Lub pokłóciłyście, pokłóciliście się o wyjazd part- partnera lub partnerki. I tutaj chcecie coś tutaj poograniczać, tak? Z- zmienić. No moje drogie, no takie trochę ciężkie tutaj wyszły energie. Coś jest do uzdrowienia, do przepracowania. Może tu chodzi o zaufanie. Może tu też chodzi o jakiś wyjazd zagraniczny i wy tak jakby no nie widzicie, nie czujecie tego. Więc tu takie energie się pokazują, że no albo chciałybyście wejść coś, w coś nowego, ale jest do przepracowania coś starego jeszcze, tak? Żeby pójść do przodu z czymś nowym. No póki co y, tutaj jest Królowa Mieczy, więc może być tak, że wy możecie się czuć y, odizolowane, y, samotne, a może będziecie potrzeba, potrzebowały, potrzebować tej izolacji i dlatego ten wyjazd. No jest jakieś rozczarowanie w związku z tą kłótnią, no nie wiem, albo wy się sam, same wkręcacie, robicie sobie krzywdę, więc tutaj chodzi o to, żeby to y, przepracować i stanąć na nogi, żeby myśleć pozytywnie, nie ograniczać się w tych myślach, że y, możecie wejść w jakąś relację. Jeżeli jesteście w relacji, gdzie jesteście pokłóceni, no to tutaj trzeba pracować nad tą relacją, żeby ją utrzymać. Także no tak to się tutaj pokazuje. No albo po prostu całkowicie się uzdrowić z tej relacji. Być może to była taka trochę toksyczna relacja, gdzie były nawet rękoczyny, mogły być, albo też to mogła być taka wewnętrzna walka, ale jest też zranienie, więc tu trzeba się z tego uzdrowić, bo było rozczarowanie, I <clears throat> no może trzeba wyznaczyć granice. Ta karta Rydwanu może mówić właśnie o tym, żeby wyznaczyć granice, bo może ktoś przekracza te granice, tak? I tutaj potrzebujecie pracy właśnie nad tym, żeby chronić siebie, to wewnętrzne dziecko. Zobaczymy, co nam powiedzą karty Lenormand dla y, panny na miesiąc wrzesień. No, zobaczcie, tutaj są tajemnice, aczkolwiek też pogłębianie wiedzy. Może też, no wrzesień, wiadomo, dzieci idą do szkoły, jeżeli macie pociechy, no to tu jest skupienie też właśnie nad dziećmi, kupowanie książek, zeszytów, podręczników jakichś, czy, czy jeszcze jakichś innych rzeczy, <clears throat> żeby dziecko mogło się rozwijać. Składanie też jakichś dokumentów. No i tak jakby prezent od losu, tak? Być może też jakieś wiadomości dostaniecie, może już wcześniej składaliście jakieś papiery i teraz dostaniecie odpowiedź, jest spełnienie marzeń, sprawy idą do przodu. Księżyc może też mówić o spełnieniu, tak? Czyli tak jakby nie mówiliście o tym, to było też trzymane w tajemnicy, bo nie wiedzieliście, czy dostaniecie akceptację. No prawdopodobnie dostaniecie, tak, bo jest to spełnienie, więc tutaj jest to klucz do waszego szczęścia i, i, i no i fajnie. Jeśli chodzi o, o was, no to też pogłębiajcie swoją wiedzę. Rozwój duchowy tutaj jest bardzo istotny. No i taki, takie zmiany będą też właśnie nad uzdrowieniem tego wewnętrznego dziecka. Moje drogie, jeśli chodzi o zdrowie, poziom żelaza, poziom witaminy D trzy, zróbcie jakieś kontrolne badania. Może też pójdziecie do kosmetyczki, jakieś tutaj sprawy upiększania. Jakieś, jakieś takie tutaj zabiegi kosmetyczne mogą być. Yy, zwróćcie uwagę też na cykle księżyca. No i ogólnie pogłębianie wiedzy, pogłębianie wiedzy, ale też jakieś nowe tajemnice. No nie wiem, o co tutaj chodzi. Więc tak to, moi drodzy, wygląda. Więc jeśli chodzi o relacje, też może jakieś wiadomości dostaniecie, a tutaj jest coś do przepracowania. No ale zobaczymy karty rady dla panny na miesiąc wrzesień dwa tysiące dwudziesty piąty. Karty rady. Karty rady dla panny na miesiąc wrzesień. Wdzięczność. Wyrażaj swą wdzięczność. Okazywanie wdzięczności innym może być źródłem radości. I druga karta rady. Druga karta rady wypadła mi.
Żyj własnym życiem, czyli też nie uzależniaj się od innych, tak? Bo być może właśnie to uzależnienie y, może powodować y, krzywdę dla Was lub Wy możecie też krzywdzić, jeżeli będziecie próbować uzależnić kogoś od siebie, tak? Więc tutaj chodzi o tą pracę, pracę, żeby nie krzywdzić, bo później to do Was wróci. Drogie panny, to by było na tyle. Ja Wam serdecznie dziękuję za uwagę. Życzę Wam udanego miesiąca, życzę Wam dużo miłości, pieniędzy, spełnienia marzeń i wszystkiego tego, co sobie życzycie. Przypominam o aktywności na moim kanale, także subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, udostępniajcie, wciskajcie dzwoneczek, by dostawać powiadomienia, a ja Wam wysyłam moc pozytywnej energii. Przytulam Was cieplutko i buziaczki, papa, do następnego razu.